Cześć ludziska, witam was w kolejnym odcinku ciekawostek ze świata Gwiezdnych Wojen.
Ancient birthplace of the Sith. We believed ruins were all that remained of their evil empire.
Tak, pomyślałem sobie, że trochę mam za dużo ciekawostek ze świata Dragon Balla, tak więc postanowiłem trochę to nadrobić i zrobić dwa odcinki o
I swear, I had no idea what was in those crates. I'm innocent. You were smuggling Sith artifacts. Fine, keep the artifacts.
ciekawostkach ze świata Gwiezdnych Wojen.
Just give me back my ship.
Dzisiaj zakończymy cały maraton, ten, który wymyśliłem, ten durny maraton o mocy.
Inspecting the troops, Corporal. Satele, what's wrong?
A teraz, jak sama moc wskazuje, zajmiemy się mocą.
I sense great darkness.
Tak, wiem, że to nie ma najmniejszego sensu w waszych oczach, ale zajmiemy się mocą, czyli nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, no mocami po prostu, jakim mogli się posługiwać.
Sith Empire has returned.
I to wszystko dzięki tej tajemniczej sile, czyli nieokreślonej mocy. Jedi, Sithowie oraz członkowie innych organizacji wrażliwych na moc istot odkryli, iż udoskonalali wiele mocy.
We must warn the Republic. Well, guess who's got the fastest ship in the sector?
Techniki posługiwania się mocą w celu uzyskania konkretnego efektu dzielimy czasem na trzy kategorie. Kontrola, czyli korzystanie z mocy dla wpływania na swój organizm, np. trans hibernacyjny lub samoleczenie. Zmysły. Korzystanie z mocy jako zamiennika dla własnych zmysłów. Wpływ. Korzystanie z mocy dla osiągnięcia skutków fizycznych, np. telekinezy. W istocie jednak podział ten był tylko umowny. Że wiele efektów używania mocy można traktować jako połączenie dwóch lub trzech z powyższych aspektów. Niektóre sposoby wykorzystywania mocy zwykło się uważać za naturalne.
Where's she flying? She's not pretty, but she's tough.
Przynależne na przykład do jasnej czy ciemnej strony mocy. Na przykład ciemnej strony mocy, czy to ze względu na jej wewnętrzną złą to w cudzysłowie oczywiście, naturę, na przykład torturowanie i sprawianie innym cierpienia, czy też konieczność poddania się negatywnym emocjom, aby efekty te wywołać.
Captain, prep your ship. This is our fight. T7, cut the ion cannons!
Inne z kolei, na przykład leczenie, dużo lepiej korespondują z jasnym aspektem mocy. Do najpopularniejszych technik korzystania z mocy należały sztuczki umysłowe, czyli posługiwanie się Posługiwali się nimi zarówno Jedi, jak i Sithowie. Działały z reguły jedynie na słabe umysły i pozwalały je nagiąć do swoich celów. Na przykład niektóre rasy, na przykład Todarianie i Huttowie byli szczególnie odporni na próby manipulowania ich zmysłami.
Go, Satele. You must walk a different path.
Dalej mamy skok mocy, przydatny w walce oraz innych sytuacjach, pozwalał się wzbić znacznie wyżej niż pozwalały na to fizyczne możliwości. Dalej mamy telekinezę, wykorzystanie mocy do fizycznego przemieszczania przedmiotów, czy też wymierzenie komuś niewidzialnych ciosów lub duszenia na odległość, które jest w zasadzie tylko wykorzystywane przez tych użytkowników ciemnej strony mocy. Ale też zdarzało się, że Jedi dusili w przypływie agresji, frustracji i innych takich emocji. Dalej mamy telepatię. Charakterystyczna była praktycznie dla wszystkich użytkowników mocy. W mniejszym lub większym stopniu. Niektórzy musieli się jej uczyć, inni mogli mieć między sobą naturalną więź mocy, która nie potrzebowała szczególnego treningu, by mogli się dzięki niej porozumiewać ze sobą na odległość. Na przykład Luke i Leia oraz Jace i Jaina, obie pary były bliźniętami. Błyskawica mocy. Ta chyba moja ulubiona moc i trochę żałuję, że Jedi ją używali. Ja wiem, że to zranienie i w ogóle, ale tak w ostateczności gdzieś. Dobra, mieszam. Z tej techniki korzystali Sithowie i mroczni Jedi. Polegała ona na porażeniu przeciwnika elektrycznym wyładowaniem mogącym go doprowadzić nawet do śmierci. No właśnie o tym mówiłem, że błyskawice mocy mogą doprowadzić do śmierci i Jedi ich nie za bardzo mogą używać, więc no, dobra, mieszam. Płomień mocy, coś o czym w ogóle nie słyszałem, ale jest, więc używany przez Jedi i Sithów w okresie Starej Republiki. Można było miotać ognistą kulę lub zapalić od środka przeciwnika oraz połączyć z falą mocy, tak jak zrobił to Darth Bane. Mróz mocy.
They've escaped.
Techniką tą Sithowie lub Jedi zamrażali do szpiku kości lub spowalniali przeciwnika. Można też było stworzyć pociski lodowe za pomocą tej mocy.
Only the beginning. After 1,000 years, Korriban is ours again.
Teleportacja mocy. Ta technika pozwala Sithom przenosić się gdzie chcą za pomocą czarnego dymu, w którym znikają.
Welcome home.
Używał jej także An Jokuro, tworzący fioletowo-czarne portale, dzięki którym potrafiła także przenikać przez ściany.
For centuries, Alderaan stood as a beacon of hope in the Republic.
Widmo mocy.
But the Empire came.
Widmo mocy to technika Sithów Sithem wzywali swoje polimorficzne widmo które walczyło razem z nim, korzystało ono z miecza świetlnego i mocy.
And with one savage strike, brought Alderaan to her knees.
Fala mocy używana głównie przez Sithów była ostra i gorąca, mogła zniszczyć np.
Now, time is running out, as few are left to face the enemy.
las. Istniały też rzadziej spotykane i potężniejsze techniki mocy, jak na przykład medytacja bitewna.
For those that remain, there is but one choice. We must fight to victory or death for the Republic!
Pomagała koordynować działania oddziałów wojskowych, starć obrona istot, talentu dusz, działanie umysłu, była bardzo wymagała jeszcze mogli wykrywać obiekty w ten sposób. Wędrówka Jedi polegała na kreowaniu mentalnej projekcji czas czasu jej bycia w Radiu Galaktisa. Oki mieli dokonać rozwinąć wykrywania się burza taka ciągle wyrwać przestrzeni, wymagać i niszczyć obiekty znajdujące się w normalnej przestrzeni. Jedynym znanym użytkownikiem mocy zdolnym wywołać tę nawałnicę był Imperator Palpatine. Bąbel mocy, potężna bariera w kształcie kuli chroniąca użytkownika np. przed strzałami z blastera, błyskawicami mocy i tym podobnymi. Znanymi użytkownikami tej mocy byli Darth Zahan, Darth Wyyrlok. Zakłócenia mocy. W polu mocy występowały zakłócenia, które powstawały najczęściej w wyniku tragicznych zdarzeń, np. śmierci wielu istot naraz. Zakłócenia mogła też spowodować samym swoim działaniem istota wyjątkowo silną mocą. Dzięki nim użytkownicy mocy mogli wyczuwać siebie nawzajem. Istniały również techniki ukrywania się przed takim sposobem wykrycia, jednak nie były one całkowite i powszechnie znane. Jedi wyczuwali zakłócenia mocy przez cały okres, kiedy to Palpatine wprowadził w życie swój plan obalenia starej Republiki i zniszczenia zakonu. Była nie zemstą, czyli bitwie o Gwiazda Śmierci zniszczyła planetę Alderaan, która nie tuż po zniszczeniu Gwiazdy Śmierci, tylko no w roku zero, w tym roku była się Bitwa o Jakku. Gwiazda Śmierci zniszczyła planetę Alderaan wraz ze wszystkimi jej mieszkańcami. Efekt tego wydarzenia był mroczny, między innymi Obi-Wan Kenobi. Zaraz po bitwie o Hoth i upadku Imperator skontaktował się z Darthem Mówiąc, że pojawi się wielkie zakłócenie mocy, a ich przyczyną będzie Luke Skywalker, syn Mrocznego Lorda. Wizje mocy. Tu przytoczę cytat Jody. Wizje mocy. Rzeczy różne zobaczysz, inne miejsca, przyszłość, przeszłość, przyjaciół z dawnych lat. Tak. Czym są te wizje mocy? Wizja mocy była jedną z umiejętności, pozwalała zobaczyć inne miejsca, śledzić przeszłość, różne warianty przyszłości. Przy czym oczywiście doprowadzi do tego, że doświadczając szerszy kontekst sytuacji i wybierając właściwy według niego sposób działania. Wizje pojawiały się najczęściej podczas medytacji lub snu, chociaż zdarzały się również przypadki, kiedy wizja nawiedzała daną osobę zupełnie nieoczekiwanie na jawie. Najczęściej wizja pochodziła od samej mocy, jednak zdarzyło się, że niektórzy jej użytkownicy sami wytwarzali wizje i podsyłali je swoim ofiarom, pragnąc wykorzystać ich działanie do swoich celów.
While the sacrifices are heavy, we fight knowing that a single spark of courage
Na przykład Palpatine podsyłając Anakinowi Skywalkerowi wizję śmierci jego żony lub Luminara manipulująca droidem Solo dzięki wizjom.
can ignite the fires of hope
Lumia, przepraszam.
and restore peace across the galaxy.
Można rozróżnić trzy rodzaje wizji. Wizję przyszłości, ukazywanie możliwą przyszłość, wizję przeszłości, ukazywanie wydarzenia przeszłe, lub minione, bądź przebieg wydarzeń przyszłych oraz wizje symboliczne, nie ukazywały bezpośrednio konkretnych wydarzeń. Osoby lub obrazy oglądane w wizji w jakiś sposób wiązały się z osobą doświadczającą wizji, która sama miała odkryć ich znaczenie.
Our time has come. For 300 years, we prepared, we grew stronger.
Walka mieczem świetlnym.
While you rested in your cradle of power, believing your people were safe and protected.
Miecza świetlnego jako broń używać mógł każdy człowiek, jednak dopiero w rękach osoby obdarzonej umiejętnościami korzystania z mocy miecz stawał się skuteczną bronią. Dzięki nadnaturalnemu refleksowi i kondycji ruchów płynących z mocy wojownik mógł m.in. odbijać bronią wiązki z laserów, jak również atakować i bronić się dużo szybciej, silniej i skuteczniej niż normalni szermierze.
You were trusted to lead the Republic, but you were deceived.
Niektórzy użytkownicy mocy budowali miecze uruchamiane tylko dzięki mocy. Rękojeść nie posiadała wtedy żadnego mechanizmu dostępnego dla zwykłych istot, które włączałyby ostrze.
As our powers of the dark side have blinded you.
Stanowiłoby to swojego rodzaju zabezpieczenie przed dostaniem się broni w niepowołane ręce. Dlatego już wiemy, jak na przykład miecz upadł nowego filmu. Widzieliście, jak padł, że on nie jest Jedi albo kimś takim. No ale wiecie, nie można mieć wszystkiego
You assumed no force could challenge you.
No.
And now,
Dobrze, chociaż dostaliśmy film. No. Dobra. Więc chciałem wyjaśnić parę spraw na sam koniec.
we have returned.
W świecie Gwiezdnych Wojen nie jestem jakiś wielkim fanem, nie wypowiadam się, ale tak, lubię Gwiezdne Wojny, uwielbiam to uniwersum, dlatego nagrywam te ciekawostki. I proszę, żeby to nie brać jako jakąś mega, super profesjonalna opinia i whatever. Jakoś nie określam się jako jakiś mistrzowski znawca. Dlatego filmów z ciekawostkami z Gwiezdnego jest więcej, ponieważ na Gwiezdnych Wojnach znam się dosyć dobrze, bo w Gwiezdnych Wojnach, no tak poniekąd moja wiedza wykracza za filmy, no i tam parę komiksów, ale na tym się kończy, a po prostu chciałbym wam dostarczyć te filmy, bo świat Gwiezdnych Wojen jest naprawdę rozległy i ciekawy. Tak, więc ja się z wami żegnam i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, czołem.